Jak kiedyś podejmowaliśmy decyzje zakupowe? Do niedawna cały proces zakupowy opierał się na klasycznym lejku marketingowym AIDA. Attention, uwaga, interest, zainteresowanie, desire, pożądanie, action, akcja. Proces ten jednak uległ zmianie. Aktualnie społeczeństwo, a głównie Gen Z, podejmuje decyzje o zakupie w nieco inny sposób. Trudno im się dziwić, gdyż dorastali w świecie, gdzie informacji było wiele, a social media zaczynały odgrywać coraz większą rolę, co sprawiło, że stali się oni bardziej emocjonalni i odpowiedzialni społecznie podczas dokonywania wyborów w internecie i centrach handlowych. Obecny proces podejmowania decyzji dotyczących zakupu opiera się na dwóch konkretnych modelach: Messy Middle, Consumer Decision Loop. Ten pierwszy to ciągłe, naprzemienne poszukiwanie i badanie opinii innych do momentu, aż podejmiemy decyzję. Ten drugi natomiast jest nieco bardziej precyzyjny i opiera się na sześciu kluczowych mechanizmach. Heurystyka kategorialna, prawo teraz, społeczny dowód słuszności, rzadkość, autorytet, darmowe dodatki. Niezależnie od tego, która z tych metod jest Ci bliższa, ważne jest to, aby pamiętać, że koniec końców liczy się nie tylko sama sprzedaż, ale i to, co dzieje się po niej. Czy klient będzie zadowolony? Czy poleci Twój produkt? Czy wróci? I jak Cię zapamięta? Obserwuj nasz profil, jeśli chcesz wiedzieć więcej.